Dlaczego Civil War Alexa Garlanda od studia A24 to jeden z najciekawszych filmów wojennych ostatnich lat? Civil War to porażająca realizmem wizja rozłamu Stanów Zjednoczonych po tym, jak autorytarny prezydent mimo protestów przedłużył swoją kadencję na trzecią turę. W filmie śledzimy grupę doświadczonych fotoreporterów wojennych, którzy przemierzają rozdartą wojną domową Amerykę, aby uwiecznić wydarzenia, które zaważą o historii kraju. Alex Garland świadomie rezygnuje z zagłębiania się w politykę fikcyjnego konfliktu i skupia się na odpowiedzi na pytanie, jak taka wojna faktycznie by wyglądała. To także hołd dla dziennikarzy wojennych, świetnie oddający realia ich pracy. Sceny akcji przedstawione są tutaj w sposób surowy i kameralny i momentami naprawdę robią wrażenie. Kamera blisko trzyma się bohaterów i czujemy, że dosłownie w każdej chwili mogą zginąć. W filmie nie brakuje też wstrząsających i trzymających w napięciu sekwencji i scena spotkania z żołnierzem, w którego wciela się Jesse Plemons, na długo zostanie z wami w pamięci.